Dzień dobry, witam Was w środę, już jest środa, z tej strony Małgorzata Zarzycka. Dzisiaj będzie o tym, w czym się utwierdzam każdego dnia, zwłaszcza kiedy ktoś od Was z Polski do mnie przychodzi i opowiada o swoich różnych strategiach, jakie podejmował w wejściu na ten rynek i się za każdym razem rozbijał. Mianowicie ten rynek, czy to Szwecja, czy Finlandia, czy Norwegia, on jest mały. To nie jest 80 milionów, 30 milionów ludzi, tylko w każdym kraju macie około, no jeszcze Szwecja to ok, bo ma 10, ale tu czy tam macie 5 na przykład, po około 5 milionów mieszkańców, czyli bardzo mały rynek, stosunkowo generalnie mała ilość firm i mała ilość tych klientów i wyobraźcie sobie, że oni są tak samo jakby w Polsce, tak samo oni tutaj są bombardowani przez potencjalnych dostawców i to nie tylko dostawców z ich kraju, ale również z zewnątrz. Widzę też, że do tego bombardowania mocno włączyła się na przykład też Ameryka, już nie wspomnę o Indiach, nie? Ale firmy z Ameryki też już zaczynają pisać. I pośród tego gąszczu tych wiadomości są też na przykład wasze wysłane masowo, niespersonalizowane. Więc to jest jasne, że się nie przebijamy z takimi wiadomościami najczęściej. No chyba że nie wiem, sprzedajecie w e-commerce torebki albo jakieś takie inne gadżety i potrzebujecie i macie listę jakąś mailingową w ten czy inny sposób zbudowaną i tam rozsyłacie te oferty, że dzisiaj rea na to, jutro upust na to. Natomiast generalnie takie niespersonalizowanie tej komunikacji wiąże się z dużym potencjalnym ryzykiem, że tracicie czas. Więc to, w czym ja się utwierdzam każdego dnia, to to, że jeżeli wchodzicie na Skandynawię, to musicie na pewno znać swoich klientów. Jeżeli macie ich dużo, to nie mówię, żeby znać wszystkich, znajcie chociaż tych, którzy są dla Was najważniejsi i umiejcie dobrze zaargumentować to, dlaczego chcecie z nimi współpracować, dlaczego oni mieliby z Wami współpracować, co Wy takiego macie, proponujecie, chcecie zaoferować. Nie ciśnijcie od razu do sprzedaży, ciśnijcie, zwłaszcza w B2B, czy w ogóle w B2B w spotkanie i w tym się utwierdzam każdego dnia. Odradzam masowe wysyłki maili, odradzam jakąś masówkę na LinkedInie poprzez męczenie tych ludzi wiadomościami prywatnymi. To zazwyczaj nie działa, bo jest bardzo mało spersonalizowane i oni to czują i widzą, że jest to jedna z wielu firm, które chcą wejść na ten na ten rynek i i dostać ich pieniądze. Także im więcej personalizacji, tym lepiej. I to dzisiaj Wam chciałam powiedzieć. Życzę Wam dobrej środy. Do zobaczenia.